Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak, a dzisiaj porozmawiamy o najważniejszym temacie obecnie w świecie piłki nożnej. Tak! Znany i przez wielu lubiany kanał sportowy uznał, że wypuści komplet szklanek do piwa, kufli do piwa, generalnie szkła do tego, żeby spożywać złocisty napój. No i wzbudziło to dosyć sporo kontrowersji, bo z ogłoszenia całej sprawy wynikało, że kanałowo-sportowo to tutaj wygląda tylko i wyłącznie ten kartonik, to opakowanie, w którym ten kufel jest. Poza tym dostajemy zwykłe szkło do piwa i to w niby bardzo atrakcyjnej cenie. 30 zł za cztery takie szkła. No i co się okazuje? Nie musicie sprawdzać, jak to tak naprawdę jest. No poświęciłem się niesamowicie i wydałem tych 30 zł minus 1 grosz i mam przed sobą ten tutaj komplet. Co to jest? To jest karton. To jest karton i kieliszki. Kieliszki do piwa w tym wariancie 0,4. No i to nie jest tak, że one nie mają żadnego brandingu na sobie kanału sportowego. Mają. Mają na sobie napis kanał sportowy. Dokładnie mają na sobie naklejkę z napisem kanał sportowy. Czcionka jest naprawdę nie do pomylenia z żadną inną, wyjątkowa, unikalna i tak dalej. Bardzo dobre, bardzo dobre, bardzo dobre. Prawie prosto nawet naklejone i ja tutaj widzę dużą zaletę, no bo jak przychodzą do Was kumple i sobie pijecie piwerko, no to macie tutaj sportowy klimacik, ale jeżeli przychodzi jakaś ogólniejsza taka rodzina, no to myk, raz, dwa. Zdejmujecie i macie normalne szkło, a to możecie sobie nakleić gdzieś indziej, albo na czoło, albo gdzieś indziej. A później jak przychodzą znowu koledzy, no to można z powrotem nakleić, bardziej prosto, mniej prosto i jest super. Także znakomite. Bardzo ten feature szanuję. Mądrze ktoś tam pomyślał, widać napracowanko. No i nie wiem, co więcej mogę mówić o kurde kieliszkach do piwa. Może zobaczymy, czy działają. W związku z tym, że jest to YouTube, a poza tym w związku z tym, że po prostu tak jest fajniej, zdrowiej, a jeżeli ja jestem osobą na diecie, to już w ogóle, no to nie będziemy tutaj piwa wlewali, ale słyszałem, że picie innych napojów bardzo podobnie wychodzi z naczyń ogólnie różnych takich tam. Także ja tutaj mam taki napój migdałowy. Nie wolno na to mówić mleko, bo wtedy ludzie umierają podobno, dlatego nie wolno na to mówić mleko, dlatego jest to napój. No, kochani, powiem wam, nie wylewa się.
Smakuje tak samo jak z każdego innego szkła, z którego piłem. Może to nie jest aż takie oczywiste, bo ja w sumie w ogóle nie myłem tego szkła. Brawo dla mnie. Siema. W każdym razie tak, okejkę daję, znakomity produkt, bardzo dobry zakup, jestem zachwycony. Ale już tak całkiem serio, no to inba z tego powodu była dosyć gruba. I szczerze mówiąc wydaje mi się, że jest ona nieco mimo wszystko przesadzona. No bo to wszystko jest nawet tutaj napisane, jest firmy Dajar, Dajar, czy jak tam sobie wolicie to wymawiać. No i dokładnie takie samo szkło, dokładnie taka sama szklanka do piwa kosztuje 6,50 na ich stronie. Tutaj za 4 sztuki zapłaciłem 30 zł, 4 razy 6,50, no to wychodzi 26 zł. Wychodzi na to, że za te naklejki i karton zapłaciłem niecałe 4 zł. Czy to jest taka strasznie złodziejska sprawa? No wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że mimo wszystko nie. Wydaje mi się, że to jest taka przebitka jak najbardziej akceptowalna. Śmiesznie ona brzmi oczywiście w kontekście tego, że to jest wyjątkowo atrakcyjna cena i takich tam innych rzeczy, które wypisuje się. Ale mimo wszystko no nie robiłbym aż takiego z tego dramatu. Nie jest jakieś straszne złodziejstwo. Na pewno bardzo śmiesznie wygląda, natomiast akurat takie byle jakie i leniwe monetyzowanie popularności kanału sportowego. Ja rozumiem, że tam chcą wyżyć z tego, co robią, no bo taka jest ich praca i nic w tym dziwnego ani złego. No ale wygląda to po prostu śmiesznie i jeżeli Stanowski, Pol, Borek i Smokowski chcą funkcjonować jako poważni ludzie, którzy robią poważny biznes i tak dalej, to to wygląda no tak lekko niepoważnie jak dla mnie. Z drugiej jednak strony to jest coś takiego, jest troszkę głośno na ten temat, ale wydaje mi się, że za tydzień nikt o tym nie będzie pamiętał, zwłaszcza, że tutaj nikomu się tak naprawdę krzywda nie stała. Jest straszne lenistwo i w moim odczuciu no, należałoby się tego troszeczkę wstydzić, ale z drugiej strony, no, patrząc na cenę, jaka tutaj jest, no to marży oni raczej nie dostają żadnej i pewnie dostali jednorazowo jakiś hajs i tyle. Nikomu się krzywda nie dzieje, każdy, kto potrafi liczyć i uzna, że potrzebuje szkło do piwa, to pewnie weźmie coś innego. Ale z drugiej strony pewnie jest trochę takich osób jak ja, które uznają, że te 3 czy 4 zł nadpłacone to może jakimś cudem mi się z AdSense'a zwrócą. Tyle, chyba tyle. No, ten karton jest najwyraźniej warty 4 zł albo 3,50, bo 12,5 grosza są warte te naklejki. Są naprawdę niesamowite, polecam. No, Alcest. Zobacz, karton ci kupiłem. Miej zabawę z tego chociaż ty. No.
Nie będziesz się tym bawił? Nie pasuje ci zapach? No weź jakiegoś fikołka, zrób coś, nie wiem. Jesteś taki głupek, potrafisz śmieszne rzeczy robić, sztuczki. Aha, masz alergię. Rozumiem. Duszan! Patrz, Duszan. Duszan! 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 Chodź. Chodź tu. No Duszan ma wywalone zupełnie, a ty? Ale co jest... Aha, no... Słaby karton, nie polecam jednak. Koty się nie jarają. No to bardzo źle świadczy o kartonie. Chociaż nie, wywalonko zupełne. No, musicie poprawić karton, może wtedy następną partię lepiej ocenię, chłopaki, chłopacy, panowie, przepraszam, nie jesteśmy na ty. Słaby karton, daję 2 na 10.